Cześć wszystkim.
Jestem Marek. Dzisiaj chciałbym pokazać Wam samochód, który przerobiłem na mikrokampera. Kupując auto, bardzo zależało mi na tym, żeby był to samochód osobowy, który mogę wykorzystywać na co dzień, a w razie potrzeby szybko, w mniej niż pół godziny przerobić go na kampera, którym będę mógł podróżować i zwiedzać. Także zapraszam Was do prezentacji Citroena Berlingo. Oczywiście rozważałem inne samochody z segmentu kombiwanów typu Fiat Doblo, Opel Combo, ale ostateczny wybór padł na Citroena. Swoją drogą Citroen, można powiedzieć, że ma polskie korzenie, bowiem założyciel zainspirował się, będąc w Polsce, kołami zębatymi o zazębieniu daszkowym, które właśnie tworzą to logo. Jest to Citroen pierwszej generacji, ale z ostatniego roku produkcji, z dwa tysiące ósmego. Silnik nieco słaby, siedemdziesiąt pięć koni, ale wystarcza to do takich spokojnych podróży i do codziennego użytkowania. Z modyfikacji, które tutaj zrobiłem, to dodałem instalację gazową. Można się śmiać, ale oczywiście wychodzi to trochę taniej podróżując. Pomalowałem, a właściwie okleiłem go czarną folią. Tutaj sobie dodałem taką grafikę podróżniczą, amatorską. Z tyłu okleiłem szyby czarną folią, żeby nie widać, co jest w części, nazwijmy to, mieszkalnej. Sam kolor jest czerwony, można się zastanawiać, dlaczego nie biały, w końcu to najlepiej do kamperów pasuje kolor biały, ale jak wszyscy wiemy, czerwony jest szybszy, także ostatecznie padło na kolor czerwony, a tak naprawdę to trafił się zadbany egzemplarz i już nie grymasiłem, tylko wziąłem taki, jaki, jaki był. I teraz zapraszam Was do środka. Pokażę Wam, że na co dzień ten samochód wygląda bardzo normalnie, zwyczajnie. Jest to zwykłe auto pięcioosobowe. Nie ma tu żadnych modyfikacji robionych. Z tyłu jest kanapa na trzy osoby i bagażnik z klapą otwieraną na boki, który prezentuje się tak. A teraz Wam pokażę, jak szybko zamieniam to autko w kampera.
Ok, kamperek jest gotowy, więc teraz zapraszam Was do środka, żeby pokazać, jak to tutaj mniej więcej wygląda. Całość, czyli włożenie zabudowy i wyjęcie tylnych foteli, zajmuje mi średnio jakieś dwadzieścia minut. No ale trzeba jeszcze doliczyć wniesienie całego wyposażenia, ubrań, naczyń. No to już zależy, kto ile zabiera, to, to wiadomo, to trochę zabiera czasu. Ale generalnie myślę, że w godzinę można spokojnie ze zwykłego samochodu osobowego zrobić takiego mikrokamperka, który wygląda mniej więcej tak. I teraz zapraszam Was do środka, żeby pokazać, jak to mniej więcej tutaj wygląda. Generalnie cała zabudowa składa się z dwóch części, można powiedzieć, czyli z łóżka po lewej stronie i nazwijmy to z szafki kuchennej po prawej. Dodatkowo ja sobie tutaj wkładam podłogę, a konkretnie panele podłogowe, żeby bardziej to wyglądało jak w domu. I od razu muszę dodać, że ta zabudowa była robiona przeze mnie, więc nie jest idealna. Są jakieś na pewno niedociągnięcia większe bądź mniejsze, ale po prostu chciałem, wyko- wykorzystałem dużo elementów, które miałem dostępnych, niepotrzebnych, dlatego ogólnie cały koszt całej zabudowy wyniósł mnie około pięćset sześćset złotych, łącznie już z kupieniem jakichś potrzebnych rzeczy typu, typu pompka, typu kuchenka gazowa, ale też wiele elementów miałem już dostępnych, czyli te wszystkie płyty O S B, z których robiłem te meble, lodówkę miałem, jakieś tam inne potrzebne rzeczy. Także można powiedzieć, że to, co dokupiłem, to, to jest około sześćset złotych plus praca włożona w to, czyli kilka pełnych dni, żeby to sobie e, wykończyć. Ok, e, zacznijmy od łóżka. Materac jest zwykły, gąbkowy, o grubości dziesięć centymetrów. Sam sobie go obszyłem. Właściwie to się nauczyłem nawet obsługiwać maszynę do szycia, żeby to zrobić. Dodatkowo tutaj uszyłem sobie taki worek, w którym trzymam pościel. Tam jest kołdra, poduszka i po prostu w ciągu dnia ja sobie tam wszystko wkładam do środka i robi mi to za taką poduszkę dodatkową, żeby pod plecy podłożyć. Wtedy możesz tak wygodnie tutaj położyć i w ciągu dnia i, i się troszkę zrelaksować. Łóżko w tej chwili jest w pozycji złożonej. Wygląda w tym momencie jak taka kanapa, na której sobie tutaj można siąść i przygotowywać jakieś posiłki na blacie. Ale z łóżka, łóżko można rozłożyć, żeby było szersze i od biedy zmieściły się dwie osoby. Mianowicie wysuwa się tutaj taki element, który powiększa nam tą przestrzeń i oparcie kładziemy w to miejsce I tym sposobem zrobiło nam się łóżko szerokie na około osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu centymetrów. Mamy łóżko poszerzone, ale jest ono jeszcze za krótkie na długość, ponieważ sama paka ma około metr sześćdziesiąt, a ja potrzebuję, żeby to łóżko miało przynajmniej metr osiemdziesiąt, ale też mam na to rozwiązanie. Ponieważ fotelem kierowcy odjeżdżam maksymalnie do przodu i pochylam oparcie również w przód. Jak już odsunę ten fotel, to pod spodem mam taką powiedzmy półkę, którą sobie rozkładam i dzięki temu tworzy mi się tutaj kolejne dwadzieścia centymetrów właśnie potrzebne na to, żeby, żebym się zmieścił. I ta mała poduszka idzie tutaj na górę. W ten sposób tworzy nam się przestrzeń do spania o długości metr osiemdziesiąt. Plus oczywiście pościel, tak jak mówiłem, można spać. I dodatkowo zrobiłem sobie jeszcze taką zasłonkę na takim malutkim karniszu, po to, żeby oddzielić się od przedniej szyby i żeby nie było widać, co jest, co jest z tyłu. I ta zasłonka również pełni funkcję taką, że podczas postoju, jak gdzieś zostawiam samochód, po prostu zasuwam sobie za fotelami ją i wtedy nie widać, co jest, co jest na pace. Po prostu nikt tam mi nie będzie zaglądał. A pod wyrkiem mam szuflady, głównie na ciuchy. Jedna większa i druga nieco mniejsza. O proszę, papier toaletowy, produkt pierwszej potrzeby. I tutaj na końcu jest też taka siateczka, którą, która mi robi dostęp do jakby do takiego schowka, do którego się dostaję przez odsunięcie tych drzwi. Już wam pokazuję. Po prostu jak sobie odsuwam lewe tylne drzwi, to tutaj mam taki grajdołek, gdzie trzymam jakieś rzeczy, buty w góry, kabel na przykład, przedłużacz dziesięć metrów, jak się na kempingu zatrzymam, kartridże gazowe do kuchenki, fotelik, takie pierdoły. Od razu dodam, że ja tutaj nie mam żadnych instalacji elektrycznych ani, ani webasto, bo zastanawiałem się, czy, czy tego nie robić, ale stwierdziłem, że na razie spróbuję podróżować taką wersją podstawową, dlatego wożę też ten kabel i czasem na kempingach, jak się zatrzymam, to po prostu będę doładowywał sobie powerbanki, żeby mieć y, przynajmniej energię do telefonu. I tak to tu wygląda i tam na końcu jest właśnie ta siateczka, gdzie mam dostęp również od środka.
I tu mam zrobiony taki próg, tutaj w dole stoi lodówka, tutaj też mam dostęp do tych rzeczy też, co tutaj właśnie wożę. Od razu dodam, że nie mam kibelka, bo wychodzę z założenia, że praktycznie na każdej stacji czy gdzieś w jakiejś restauracji można, można skorzystać, więc po prostu też fizycznie nie mam miejsca, żeby go gdziekolwiek zmieścić. Lodówka jest zwykła, samochodowa firmy Mobicool. Jest to taka jakaś y, drugorzędna firma Dometica, ale naprawdę bardzo fajnie działa i dobrze chłodzi. Nie jest ona jakaś duża, zwykła, samochodowa na gniazdko dwanaście woltów, można też ją podpiąć do dwustu dwudziestu. Tak więc teraz zapraszam do kuchni. Tutaj jest, jak widać, blat. Z lewej strony jest on rozsuwany. I mamy kuchenkę gazową, która jest, nie ma, nie na butle, tylko na zwykłe wkłady. O, i się rozpaliła. Wybrałem kuchenkę ceramiczną, ponieważ, e, ponieważ e, ten płomień jest bardziej skoncentrowany w środku i jest mniejsze ryzyko, że te będzie uciekały te płomienie gdzieś na boki. Także żeby, żeby koncentrować to ognisko ciepła na sam środek garnka. Aha, i tu jest taki haczyk, który... Tu mam haczyk, który mi blokuje ten blat, czyli jak zamknę, to go mogę po prostu wcisnąć do góry i zablokować. A z tej strony mamy, e, mamy zlewozmywak, który otwiera się w ten sposób. E, to ma także funkcję deski do krojenia, ale, e, ale po prostu jak potrzebuję większej przestrzeni e, tutaj roboczej na blacie, to wtedy, to wtedy sobie to mogę włożyć tutaj w tą, w ten zlew i wtedy mi się ta przestrzeń automatycznie powiększa. W tym miejscu mam dozowniczek na mydełko, gdzie zbiorniczek znajduje się pod, pod blatem, jak widać działa. A tutaj mamy kran, a właściwie pompkę kupioną na AliExpress, którą się montuje do takich dużych plastikowych butli na wodę mineralną gdzieś w urzędach czy, czy w biurach, żeby sobie nalać do kubeczka plastikowego. I muszę przyznać, że naprawdę sprawdza się świetnie, tym bardziej, że leci z niego Johnny Walker.
Także naprawdę inwestycja udana, nie mogę narzekać. A tak naprawdę to w takie cuda, że wodę w alkohol się zamieniało, to tylko Jezus umiał. Tutaj mamy specjalny zbiorniczek na Johnny Walkera. Z tyłu jest e, syfon i zbiornik na wodę e, szarą, zużytą. A teraz wkładam karnister dwudziestolitrowy z czystą wodą. Mieści się on tutaj. Wsadzam wężyk od pompki do środka i już leci nam normalnie woda do, do zlewu. Kran sam w sobie jest dotykowy. A pozostała część szafki kuchennej to są jeszcze trzy szufladki. Jedna mała szufladka u góry, jakaś na sztućce, na jakieś tam worki na śmieci, takie pierdołki potrzebne, żeby były pod ręką. Druga szuflada nieco większa, ale dosyć płytka. Tu mam kubeczki, miskę, talerze. I trzecia szuflada pod spodem już największa i najgłębsza na jakieś płatki. Tutaj też różne takie jedzenie, które nie musi być w lodówce, patelnia. Także wygląda to mniej więcej tak. I tu zrobiłem sobie takie blokady, żeby mi się to nie wysuwało podczas jazdy. No i wiadomo, nie wolno zapomnieć o higienie, także również mam prysznic polowy, który montuję sobie tutaj z tyłu. Kabelek mam poprowadzony do gniazdka zapalniczki w środku samochodu, tam do przodu. E, Tutaj mamy z wycieraczki, robi mi się haczyk na, na ręcznik. I generalnie jak ja sobie już tutaj to powieszę, to tylko tutaj klikam na start i leci woda, całkiem fajne ciśnienie. Mam taki worek czarny, wodoszczelny, w którym sobie napełniam wodę. pięć litrów wystarcza, żeby sobie wziąć taki spokojny prysznic. Tutaj w słuchawce mam też regulację ciśnienia. Także naprawdę fajna sprawa. Zrobiło się już nieco ciemniej, także jeszcze pokażę Wam oświetlenie, jakie tu zamontowałem. Tutaj jest zwykła, zwykły pasek L E D na, na baterię, na paluszki zwykłe. To mam włącznik i świeci on mniej więcej tak. I po drugiej stronie mam też takie dziesięć żaróweczek L E D owych, też na baterie zwykłe, które świecą tak, wtedy się taki fajny klimacik robi.
No, włączniki są zamontowane prowizorycznie, próbowałem już naklej na jakieś przystawki. W końcu jednak szara taśma się najlepiej sprawdza, także może nie wygląda to jakoś estetycznie, ale, ale spełnia swoją rolę. Tutaj jeszcze mam swój termometr zewnętrzny, wewnętrzny, żeby wiedzieć mniej więcej, jaka jest różnica temperatur. No, dotrwaliśmy do końca. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Może niektórych zaciekawiłem, a może niektórych nawet zainspirowałem do tego, żeby zbudować sobie takiego mikrokamperka, zwłaszcza w tym roku, kiedy podróżowanie jest mocno ograniczone. Także może to jest jakiś sposób na udane wakacje. Sami widzieliście, że nie ma tutaj jakiejś wielkiej filozofii, nie trzeba mieć jakiejś wiedzy szczególnej, specjalistycznych narzędzi, żeby sobie taką zabudowę wykonać, która będzie spełniała podstawowe potrzeby na wakacjach. Jeśli ogólnie ten pomysł się Wam spodobał i kanał, i ja, <laughs> nie no żartuję, ja nie, ale jeśli kanał Wam się spodobał, to bardzo Was zachęcam, żebyście zostali na dłużej tutaj, ponieważ teraz tym oto kamperkiem ruszam w Polskę i będę zwiedzał różne znane bądź mniej znane zakamarki. Także możecie zasubskrybować kanał tam na dole czerwonym guziczkiem, żeby być na bieżąco. I zobaczymy, czy ten kamper się sprawdzi w praktyce, czy zda swoją rolę w terenie i jak to będzie wyglądało. Sam jestem tego ciekawy, jeśli mam być szczery. A tymczasem żegnam się z Wami i mam nadzieję, że się widzimy w następnych odcinkach. Trzymajcie się, na razie, hej!